Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Jesteśmy w 1950 roku i zaczynamy nową historię Genevieve, tak, Gabrieli Ani, która mi bardzo Genevieve przypomina. I tutaj mam dla was pewną informację, na którą po części wpadłam, po części też została mi podsunięta, ale już nie pamiętam przez kogo, chyba przez jakiś mój fanpage, bo jest ich bardzo dużo, ja już ich nie ogarniam. I chyba tak, chyba to był, nie wiem który, więc nie będę mówić, bo nawet nie wiem który, a teraz nie sprawdzę w tej chwili, jak nagrywam. Natomiast opowiem wam o tej historii, no i będzie się działo, moi drodzy. W poprzednim odcinku, jak pamiętacie, Gabriela Ania użyła podstępu, bo ona ma dwóch facetów, którzy się jej podobają, z którymi jej się dobrze spędza czas, ale jeżeli chodzi o takie zdecydowanie się na któregoś z nich, to u niej coś takiego nie występuje. Więc trochę można powiedzieć, że ona się nimi bawi, więc za dobrą kobietą to ona nie jest. Ale ona ma swoje plany, które to chce zrealizować i tymi planami jest to, że ona chce być bogata i mieć swój dom mody, swój, no wiecie, po prostu być znaną stylistką ogólnie i zajmować się modą, czyli czymś, z czym ona była od początku. Gabriela Anna jest simką, która była wychowywana w biedzie na początku, dopiero później trochę się jej ten los odwrócił, bo jak pamiętacie, ona się urodziła już w tym nowym domu McClinley'ów. Ona tak naprawdę nigdy nie mieszkała w głównej willi, która to główna willa jest takim domem dla Jane Brittany, czyli jej najstarszej siostry. Także tak, ona ma dwóch tutaj panów, wyciągnęła od nich ostatnio podstępem pieniądze i za pomocą tego podstępu udało się jej zakupić działkę pod jej sklep. I teraz właśnie przechodzimy do tej kwestii, o której chciałam Wam opowiedzieć, dotyczącej sklepu, ponieważ to jest taki plan, bo często pisaliście mi, że Wy robicie sobie po prostu sklepy i nad tymi sklepami robicie sobie dom mieszkalny, po prostu przyjeżdżacie tam z simami i ci simowie żyją w tych domach nad tymi sklepami, a te sklepy są cały czas otwarte i właśnie coś takiego bym poszła. A kwestia jest kolejna tego taka, że do tego zrobilibyśmy to właśnie w takiej kamienicy albo czymś takim. Więc ona by teoretycznie została z tym domem, ale miałaby taki właśnie ze sklepem i musimy sobie na niego zarobić. Pisaliście też mi, że tutaj dużo bardziej by pasował dom, który był w pomyłkach, dom babci Mii, który stał właściwie na tej samej działce. Natomiast ja nie chcę wykorzystywać domów z serii do serii innych. W sensie fajnie jest je wykorzystać na zasadzie takiego easter egga, że oni gdzieś na wakacje idą i nocują sobie w takim domu, który się pojawiał w innych seriach. Natomiast jeżeli chodzi o takie serie i taki dom, w którym będziemy pogrywać, to średnio mi się to widziało i ona pomieszkuje w tym domu dlatego, że to był dom... O matko, przepraszam.
Włos mi do oka wchodził. Ona sobie pomieszkuje w tym domu, dlatego że to był dom startowy i on był do 20 tysięcy simoleonów i mogłam sobie na niego pozwolić. Natomiast no, nie planuję jakoś jego rozbudowy czy coś takiego, on sobie już tutaj będzie stał i być może jeszcze kiedyś ktoś w nim zamieszka, nie wiem. Ona miałaby jego na własność i ten drugi, nad którym miałaby sklep. O ile mi to wyjdzie, bo ona już ma 14 dni do zmiany grupy wiekowej i tutaj wypadałoby zainteresować się pieniędzmi. Nie wiem, może tutaj dobrym pomysłem byłoby, o nie, kot. Byłoby zapoznać jakiegoś kolejnego pana, który to pan miałby pieniądze, które to pieniądze ona mogłaby zainwestować. Oczywiście jakiegoś starszego, żeby dosyć szybko mu się z tego świata odeszło. I kochani, mam to, nie uwierzycie. Jest to Steve Evans, który normalnie nie był emerytem, ponieważ Steve Evans to jest, zaraz wam pokażę. O Jezus Maria, teraz wam nie pokażę. O nie, to muszę zrobić inaczej. Chyba muszę go cofnąć parę razy. Albo nie, czekajcie, bo może mi się uda. Zrobić go tak i zrobić go tak, ponieważ on był tutaj blondynem i oczywiście nie miał tego zarostu. I Steve Evans był simem od Joasi z Arkadii, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, bo o ile kojarzę dobrze, to Asia z Arkadii jest moją wspierającą. Mam nadzieję, że nie mylę, bo wiecie, zdarza się, że ktoś ma, dwie osoby mają podobne niki, ale myślę, że nie, bo to jest dosyć taki oryginalny nick. I Steve Evans w początku był stworzony jako wojskowy, natomiast wydaje mi się, że on się nam tutaj fajnie sprawdzi jako właśnie sim dla no, inwestycja Gabrieli Anny, <laughs> jeśli można to tak powiedzieć. Natomiast oczywiście muszę mu dodać jakieś detale, mianowicie bardziej chodzi mi tutaj o dodatkowe może zmarszczki. Chciałabym mu dodać skina, tylko nie wiem, czy znajdę takiego skina, który będzie uwzględniał starszy wiek. O, znalazłam, dobrze. Bo wiecie, o co chodzi, żeby nie był taki super, super młody, chociaż wolałabym, żeby jeszcze miał wygląd taki dużo starszy. No i muszę tutaj posiedzieć, dodać mu jakieś zmarszczki i zaraz mu zmienimy też oczy, bo oczy mu dodamy oczywiście z... Oczy mu dodamy z soczewek. No i on ma tutaj fryzurę z podstawy i tak się zastanawiałam, czy jej nie zmienić. Myślałam o tej z wiejskiej sielanki, ale ona tutaj jest zbyt wygolona, więc wydaje mi się, że to nie do końca by pasowało i tak mu już dałam tę brodę z wiejskiej sielanki, bo ona mi tu mega pasowała. Trochę się zastanawiam nad tą fryzurą, ale teoretycznie ona pasuje do niego, prawda? Wygląda na tak całkiem, całkiem spoko. Dodałabym mu jeszcze tutaj jakieś szare oczy, bo on ma tu szare oczy, więc tu też wypadałoby, żeby miał szare oczy.
I myślę, że jest naprawdę całkiem spoko. Zobaczmy, czy Asia zrobiła mu następne stroje. Tak, Asia, zrobiłaś mu stroje. Boże, jak ja ci, Asia, dziękuję z całego serduszka za to. Asia, jesteś mistrzem. No i ten sim jest, jak wiecie, emerytem. Chciałam, żeby był emerytem i myślę, że to są dobre cechy, że taki ponury, ból książkowy i schludny, bo to będzie taki, wiecie, kurde, jak to słowami opisać? No taka męczy dupa, nie? Żeby, o Jezu, aż taki nudny był, ale z drugiej strony, no ma tam swoje pieniądze, jakiś tam swój majątek i to mogłoby Gabrieli Annie bardzo, bardzo, bardzo się podobać. Także myślę, że Steve Evans mógłby z nami zostać z takim grubym głosem. I tutaj z tym nosem, chociaż nie, no nie mam już preseta nosa Leonardo, <laughs> bo tak się zastanawiałam, może jakiś inny nos, ale jednak nie mam i potwierdzam, także no zmiana wiekowa jest. Dobra, coś tutaj ja chciałam tak, szukać mu domu, tylko pomyślałam sobie, bo w Glimmerbrooku był dom, który ja kiedyś postawiłam. I zastanawiam się nad nim, ale wiem, że wy stworzyliście piękne parcele pod tagiem właśnie dziesięciolecia Mrs. Scarlett, więc chciałabym te parcele teraz zobaczyć i poszukać, być może ktoś z was stworzył jakąś taką piękny dom, po prostu domek, o jaki ten jest bardzo ładny. Właśnie taki, w którym on mógłby mieszkać. Jezus, jakie ładne domy tworzycie. Ja naprawdę was zachęcam do odwiedzania tego tagu, bo są przecudne. Ten jest taki cudowny, właśnie coś takiego, co trochę mi po głowie by chodziło. Taki, Boże, słowa mi uciekły. Kolonialny. I mamy już dom. Mamy dom na działce postawionej w Glimmerbrooku. Wygląda naprawdę prześwietnie ten domek. Zobaczmy sobie, jak tam, jeśli chodzi o wnętrze w nim. Dobra, tu jest sypialnia jedna, tu mamy dwie kolejne, to jest, podejrzewam, główna sypialnia. Łazienka. Jest okej. Jest całkiem, całkiem okej. O Jezu, i to światło tutaj, a! Bo tutaj jest pewnie tak, to jest z tym ozdobnym takim. A to ja sobie to muszę zmienić, bo mnie to denerwuje akurat w grze. Tylko rzadko kiedy to wykorzystuję, te ozdobne dachy. Raczej daję te takie gładkie przez to. Więc ja sobie tutaj to podmienię. Mam nadzieję, że to nie problem <laughs> jakiś, bo nie lubię potem jak gram i tutaj mi to światło w takie wzory się robi. I lecimy dalej. Jest łazienka, jest wejście, jest bardzo ładna kuchnia, taki brązowo-biały domek. No bardzo ładny i ta jadalnia fajnie jest zrobiona, fajnie stworzona ogólnie, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, często jest w takich domach właśnie, znaczy no może nie takich, ale często jest coś takiego, że jest tutaj taki jakby okno i można widzieć kuchnię przez taką półściankę. Wiecie pewnie, o co chodzi. Piękny domek jest. Tutaj mamy też Piwnicę i widzę, że jest zejście, ale zejście do czego w tym domu jest? To miał być ten sekret. <gasps> Trumna! Uuu, du, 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 du. O, to by było grube. Mieć tu wampira w tym domu. Dobre, dobre. Albo jakieś przestępstwo, że w tym domu, nie? Dobra, kochani, i myślę, że naprawdę to wygląda całkiem dobrze, więc ja bardzo dziękuję za dom, bardzo dziękuję za Sima, idę go tutaj wprowadzić i lecimy dalej z naszą historią. Ja się tak podjarałam historią Gabrieli Anny teraz, że nawet nie wiecie. 19 minut, a ja nic nie rozegrałam, ale wybaczycie mi, mam nadzieję. A, i ta moja willa tutaj, ją trzeba zburzyć i coś tutaj innego postawić. Więc powiedzmy, że mamy historię tutaj samotnego Sima, wdowca, nie wiem, nie jakiegoś takiego poturbowanego po wydarzeniach wojennych Sima, który mieszka sobie w pięknym, kolonialnym domu. Czy ja dałam, żeby przeprowadzić, czy ja dałam, żeby podróżować? O, ja dałam, żeby podróżować. Nie, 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 przenieść rodzinę. Ty się tu chcesz przenieść, a nie. No pięknie to wygląda. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie jeszcze raz za Simu, za budynki. Pamiętajcie, żeby cały czas tworzyć. Ja nie chcę Wam ogłaszać, kiedy coś będę korzystać, bo to w zależności jest od fabuły. Jak stwierdzę, że to jest ten dzień, gdzie potrzebuję Waszej pomocy, to wbijam. No i ja wiem, że to może trochę jest niesprawiedliwe, ale z drugiej strony wyposażone, bardzo proszę, tak, ja chcę tu mieszkać. Ciężko mi jest powiedzieć, bo mi się plany czasami do tej serii zmieniają naprawdę w sekundę, co do każdej postaci. Z pomocą Move Objecta, no wiadomo, chodź, wejdź sobie do tej swojej pięknej, wielkiej willi. No i wracając, mamy tutaj samotnego Sima, emeryta, który jednak bardzo chciałby, jak widzicie, mieć udany rodowód i mieć dzieci mimo wszystko, mimo tego, że już jest starszy. Bardzo, bardzo by do tego dążył, bardzo by chciał, żeby coś takiego się pojawiło właśnie w jego życiu, dlatego postanowił poszukać sobie kogoś, kto spełniłby te jego marzenia. No i szuka sobie jakiejś dziewczyny, nie super młodej, ale jeszcze młodej, żeby te dzieci jeszcze tutaj się w tym domu pojawiły. No i jak wiecie, idealną kandydatką jest tutaj Gabriela Anna, która oczywiście głupia nie jest i dowiedziała się o tym, że bardzo bogaty sim wprowadził się w okolice, no i że wypadałoby go zapoznać. Bo jak wiecie, ona chce być wolnym ptakiem, nie w głowie jej małżeństwa i inne tego typu rzeczy, ale no tutaj zawsze to ale, jeżeli to pomoże jej zrealizować jej plany, to dlaczego by nie? Także chyba za dużo wam dopowiadam w tej serii, ja zawsze tak dużo gadam. Ale chcę, żebyście załapali całą, całą, całą historię. Także chodź, Gabrielo Anno, zjedz sobie tutaj to, co masz w lodówce, weź sobie resztki. Kota mamy chorego, wypadałoby go do weterynarza zabrać. No i pójdziemy zapoznać się z tym nowym simem, który zamieszkał w sąsiedztwie, znaczy no nie sąsiedztwie, ale w otoczeniu, który okazał się singlem. No a przecież kto jak kto, ale ty nie umiałabyś sobie go poderwać?
Oh.
Oczywiście, żebyś umiała. No i kolejna sprawa jest taka, że możesz się zastanawiać, jak ty to wytłumaczysz swoim chłopakom, ale oni są tak omotani, że na pewno zrozumieją, że tutaj jest sprawa związana z finansami w ogóle, wiecie, nie? Także zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie. Czy ty masz jakiś piękny strój, w którym mogłabyś się udać? Udawać zagubioną? Nie wiem, mamy co? Mamy wiosnę, więc mogłabyś w tym płaszczyku sobie chodzić. A, właśnie, chodź, bo ja cię zmodyfikuję. Zmodyfikuję ją, bo ten strój mi się nie podoba. W sensie nie pasuje do postaci jej. Ona jest taka bardziej, nie taka neutralna, nie?
Febene Lobo.
Więc musimy znaleźć jej coś odpowiedniego. O Boże, jakie te suknie są. Dobra, myślę, że wygląda całkiem dobrze. Wprawdzie nie jestem do końca przekonana, czy ten płaszcz pasuje do tej epoki, w której jesteśmy i te buty, no ale dobra, jest troszkę inaczej niż było. Jest jakiś tam strój zrobiony. Następnie patrzę sobie na te, które ona ma na co dzień, ale myślę, że te na co dzień możemy zostawić, nic nie musimy tutaj kombinować. Ważne, że ten strój zimowy jest. Więc idziemy się zagubić. I tutaj trochę wychodzi motyw podobny do Jane Brittany, z tą różnicą, że Jane Brittany trafiła sobie na tutaj młodego, fajnego jakiegoś tam pułkownika, natomiast no cóż, Gabriela Anna rodziców za bardzo nie <laughs> miała, więc bierze przykład ze starszej siostry, no bo jak starsza siostra się dorobiła jedna z drugą, no właśnie przez dramy. Dlatego lecimy, więc jeżeli wam ta historia przypomina tę Jane Brittany, to nic nie szkodzi, to właściwie nawet dobrze, bo powiedzmy, że jest to jakiś taki wpływ tego, w jakim środowisku ona się wychowywała, więc lecimy sobie tutaj się zapoznać. Chodź, pokrążymy sobie tutaj do przodu i do tyłu i chodź popłakać. Oj, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? O Boże mój drogi, zgubiłam się w lesie. No bo to w sumie jest las. Uwielbiałam to otoczenie, bo to jest otoczenie z krainy magii, my tu kiedyś mieszkaliśmy i tu była willa McNisleyów. No ale tu jest jakiś typ, więc chodź zapukać do drzwi. Być może się dowiesz, co i jak. A takie osoby jak Gabriela Anna, to one śledziły takie wydarzenia w mieście, wiedzą, żeby wiedzieć, kto gdzie się wprowadza. Chodź. Urocze zapoznanie. Tylko ty może zmień sobie strój. Te jego kostki takie gołe, no ale trudno.
<laughs> Plus Pinella.
Fumonuch.
Chodź.
Oh.
Oh, yeah.
<laughs>
O, biedaku, pochwal go szczerze.
Aha.
Oh, Lampima.
Zapytaj, czy jest w związku, tak żebyś się upewniła.
Uh-huh.
Czy aby na pewno nikogo tutaj nie trzeba będzie wywalać.
Septo Tachatuni.
Floima Ah, Yoyim.
Tak więc słuchaj, no zgubiłam się i w ogóle dobrze, że cię spotkałam.
Clevite Bain. Futoiba Pala Yadim.
Pierdu, pierdu, poproś o pozostanie przyjaciółmi, to raczej nie.
Lenica Finabe. Ispalip Granina.
Rozmawia o pochmurnej pogodzie, że przecież tak jest
Fu Kimba.
Watuni.
brzydko i tak w ogóle mgliście i ty nie wiesz, gdzie jest twój dom i w
Subsito.
Glaive Narza.
ogóle, no wiecie, takie pierdu, pierdu i te sprawy, udawaj po prostu idiotka.
Septo.
Ach, Boże, moja wewnętrzna natura feministyczna boli, ją boli to, co ja
Oh. Gosh.
Fu Kimba.
ogrywam na tych odcinkach.
Oh. <laughs> Adish.
Rozmawiaj o stroju. Czy ty masz porozmawiaj o strojach albo modzie niezaczęte?
<laughs>
O, tak go pochwal.
Bonnet Gravi?
Oh, Sarpava.
I porozmawiaj o stroju, no bo przecież ty się znasz na tym, prawda?
Oh, Yibs. Pinkubu Koiba?
Idź do pracy, nie?
Oh, Dolphin Frebuda.
Pracuj z domu.
Oh, Yibs.
<laughs> Yeah.
Rozmawiaj o technikach fitnessu. Powiedz mu, że ty jesteś troszkę taka nowoczesna i też lubisz sobie poćwiczyć.
Lamina Galfa Watini.
Oh, Quapo.
Nulitz.
New Beam. Ifla.
Shishe.
I chodź tutaj.
Room. Huh.
Quimble Rechnu.
Pochwal wygląd.
Insula Kalang.
Pochwal wygląd.
Enzo Sanush. Grosh Barboy. Bimoisa?
Kluba Gloon.
Oh, no.
Czyli wiesz, takie trochę
Splorab. Gazom.
założenie sideł na nim.
Boom! Skooma Planon. Jesse. Shupaza Essinoi. Frith Pisha.
No tak, no musisz uważać, droga pani, niedźwiedzie tu popierdzielają po tych lasach.
Quaba. Lumba Clunkus Essinoi.
Dokładnie typ, jak to masz w ogóle na imię?
Sharky.
Oh.
Steve, jak Jobs.
Boy Shinu?
Dokładnie typ, dokładnie jest brzydko, czy nie no, słonecznie.
Ah, Yoyim.
Niedźwiedzie i te sprawy, o Jezu, o Jezu, co się dzieje. No, ale w każdym razie jesteśmy już zapoznani, więc chodź tutaj podejść. Szczęśliwa i radosna, że no okazało się, że nawet wygląda całkiem, całkiem. Stare to bo stare, ale jednak całkiem, całkiem. A z wyglądu nie jest źle. I pójdziesz do domu, do swojego kota. Natomiast my przechodzimy do zarządzania światami i idziemy do Steve'a. Zawsze walnę ręką w ten mikrofon. To jest w ogóle jakiś pech nad pechami. Steve. Steve, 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 blablabla, Glimmerbrook. <laughs> Jak to spolszczamy? Zawsze tak to polżę, tak Glimmerbrook. Oh my god. No i jesteśmy już u naszego pana. Czy ty w ogóle pracujesz? Podpułkownik, to jest oficer, nie, ty nie możesz sobie pracować. Ty masz w pracy iść na emeryturę? Przejdź na emeryturę. A jeśli tak się stanie, Steve będzie codziennie otrzymać emeryturę, której wysokość zależy od jego aktualnego wynagrodzenia za godzinę. Emerytura jako podpułkownik codziennie będzie otrzymywał wypłatę emerytury w wysokości zależnej od pensji pobieranej w chwili zakończenia pracy. Pora odprężyć się i odpocząć. Więc jesteśmy na emeryturze. Pierwszy raz przeszłam z Simem na emeryturę. Co ty tutaj masz? Flirciarski pod wrażeniem, kontakty towarzyskie. Co za elegancka prezentacja. Tylko najbardziej charyzmatyczni Simowie wywierają taki efekt. No tak. Jezu, co się dzieje na zewnątrz? Ja jakieś pierdzenie słyszę.
Dobra, moi drodzy. Mamy tutaj Steve'a Evansa pod wrażeniem. Steve Evans pod wrażeniem musi koniecznie poznać się bliżej z ową młodą jak na niego damą. Dowiedzieć się co i jak. I zaprosimy ją, czy my gdzieś tutaj mamy jakieś miejsce. A, no tak, no oczywiście, że mamy. Tutaj jakąś knajpę położyłam, z tego co pamiętam. Podróżuj i z Gabrielą Anną oczywiście. Zaprosisz ją na żarcie. Jakkolwiek to ma sens. Nie wiem, czy to ma sens, no ale zaprosisz ją. A Gabriela Anna nie narzeka, już w głowie sobie przelicza. No dom był dobry, dobry, nie? Starszy jest starszy. Można mu ewentualnie pomóc tutaj szybciej zejść z tego świata. No można, nie? To nie jest jakiś problem, żeby mu pomóc z tym. Więc tak sobie kalkuluje dziewczyna w głowie oczywiście. A biedny Steve niczego nie jest świadom. A co to za ładna simka jest? Zofia Wojewoda. Dobra, i szukamy sobie jakiegoś dyskretnego miejsca. Może tutaj sobie zjecie? Poproszę o stolik. Ona się zbagowała.
Talim Shirsha.
Wbiła się tutaj i nie chce stąd wyjść. I nasza randka jest kupą teraz.
Oh, Sapino Vanab.
O nie, nie, nie.
Miara Inazuk. Kisai.
Gadka na podryw.
Herba. Klospa Yara. Ah, Kissanoi.
O nie, nie, nie. Skoro nie tu, to pójdziemy tu. To jest bar w Glimmerbrooku i mam nadzieję, że tutaj już nic się nie stanie. Przygotuj specjalnego drinka, ćwicz przygotowanie. Nie, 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 nie zajmuj się barem. Ja chcę, żebyś ty zamówił drinka. Zamów drinka dla Gabrieli Anny. Choć oczywiście jej jakiegoś drinka.
Sarde Ya Lubshigo.
O Boże, Cambridge'owie tutaj jest. Jedno i drugie Cambridge'owe.
Nilza.
Czas wylać siódme poty. Nie wiem, czy lubi, czy nie lubi. Nie chcę mi się nad tym zastanawiać. Przyjąć drinka specjalnego. Zamów drinka. I ty sobie zamów. O Boże, jakie tu są. Gorący dym. O, widzisz, gorący dym chcę. No i oczywiście Steve powiedział Gabrieli Annie, że on szuka jakiejś dziewczyny, z którą będzie mógł założyć rodzinę, dom ogólnie i wiecie, nie?
Yep, Fanoi. Mambig.
Lemtim.
Że już tyle nagromadził pieniędzy, że on już sobie siedzi na emeryturze, no i wypadałoby komuś te pieniądze przepisać, więc musi mieć potomków. No i wiecie, Gabriela Anna, jak usłyszała to te słowo pieniądze, to tak dobrze, dobrze. Podoba mi się to, poznaj.
Yeftime Abasani.
Chodź tutaj z romantycznych.
Wissa Dip? Oh, Wamtoy.
Co ja tutaj dam?
Moko.
Susu.
O, i możesz tutaj z romantycznych na wszelki wypadek zapytać jej, czy jest w związku jakimś.
Urazap?
Mm-hmm. Loba. Ya.
Anna jest singlem, tak, tak, tak.
Reginu.
Więc chodź tu z romantycznych, obejmij
Fredish.
Lemtim Yabi.
ją.
Shusha Flama.
Ubadabrig. Yum.
Zasam.
Dirish.
Oh. Oh, Nubu.
Ale Gabriela Anna nie jest głupia, ona tak za bardzo nie chce się pokazywać, więc podejdźcie sobie tutaj razem. Niby taki biedny, biedny, ale tutaj zaczarowany totalnie. No ale no nie ukrywajmy, że tutaj dużą pomoc miał ze strony Gabrieli Anny, która oczywiście postanowiła swoje plany pchnąć dalej.
Oh. Koiba.
Bo jakby inaczej, nie?
Ooh, Bila.
Trzymaj za ręce. Gdzie ona jest? Uciekła? O, ale to fajne, takie romantyczne, w sensie wiecie, on ją pocałował, ona go zostawiła, a ty chodź tutaj, biegnij za nią, czy coś. No, dramaturgia, Steve, dramaturgia. Dramat, dramat się musi kręcić, hej, dramat. Dramaturgia i w ogóle, i dramat. <laughs> Jeszcze 100 razy to powtórzę, to na pewno będzie dramaturgia i dramat. No dobra, no uciekła nam gdzieś, nie wiadomo gdzie. Pobiegła w ciemną uliczkę i zniknęła po tym pierwszym pocałunku i teraz Steve się zastanawia, czy mi śmierdziało z ryjka, czy co, czy dlaczego uciekła? No, chłop nie wie, zdecydowanie nie wie, ale jest szczęśliwy, bo coś tutaj się fajnego dzieje. I na tej ucieczce, kochani, będę kończyć dzisiejszy odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Może fabularnie był krótszy, ale no wprowadziliśmy nową postać, omówiliśmy nową postać, myślę, że to też jest w pewien sposób ciekawe. Ja Was zapraszam oczywiście na kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci w 1950 roku i trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie koniecznie o zostawieniu komentarzy, łapek w górę, będzie mi bardzo miło i trzymajcie się cieplutko. Cześć!